Pan senator Bogdan Pęk teraz zabierze.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, skąd się bierze projekt tej uchwały? Można by powiedzieć, że w Polsce jeszcze nie jest tak źle, jak na niektórych obszarach świata, bo to prawda. Ale w Polsce pojawiają się pierwsze symptomy, które wskazują, że nieunikniony przebieg wydarzeń będzie zmierzał właśnie w tym kierunku, który kończy się gdzieś tam setkami albo i tysiącami ofiar. Wychodzą dzisiaj katolicy, ludzie, którzy twierdzą, że są głęboko wierzącymi i wyznają podstawowe kanony, zasady wiary, dekalog i mówią: wara Kościołowi od polityki. Wara. Czy w takim razie nie jest dyskryminacją kwestionowanie oficjalnych oświadczeń Episkopatu Polski w sprawach kluczowych związanych z podstawowym kanonem wiary, które czynią z wierzących wspólnotę? Wszak w moim przekonaniu odrzucenie tych kluczowych, podstawowych kanonów de facto wyklucza jednostkę ze wspólnoty. I to wszystko mieści się w kanonach współczesnej cywilizacji, współczesnej demokracji. Natomiast to, co mnie szczególnie razi i denerwuje, to jest obszar, o którym chcę powiedzieć obszerniej. Miano, mianowicie obszar niebywałej wręcz obłudy. Na czym to polega? No mamy, mamy obecnie nowego Ojca Świętego, który przybrał imię Franciszka. Wiadomo, symbolika jest oczywista. Głośno mówi, że będzie budował Kościół uczciwy, broniący nie tylko zasad ewangelicznych, ale także broniący praw ludzi biednych. I będzie się zwracał w tym kierunku. Aż się roi w momencie mszy inauguracyjnej od głów państwa, od wojujących ateistów, od katolików, którzy tam pojechali jedynie ogrzać się w świetle politycznym potęgi, która promieniuje z tego jądra cywilizacji, a następnie tutaj w kraju, działając ze wspólno- we wspólnotach politycznych, dokładnie odwrotnie działają, kwestionują podstawowe kanony, formalnie je zwalczają i prowadzą taką politykę w mediach, które kontrolują, żeby prawa tej mniejszości, jak uważają, choć należą formalnie do niej, nie były nigdy pokazane w prawdziwy, jawny, niedyskryminacyjny sposób. To jest właśnie ta obłuda niebywała. Moim zdaniem, ja to już mówiłem wielokrotnie, Pojawiają się pewne symptomy na szczytach hierarchii katolickiej, że jest gdzieś granica przyzwolenia, powyżej której ewangelizacja i obrona praw, które nam Zbawiciel przekazał, staje się fikcją. I Kościół katolicki właśnie w tej chwili, jak sądzę, przechodzi taką przemianę w obliczu niebywałej wojny cywilizacyjnej, która rozgrywa się w skali tak zwanego cywilizowanego świata. Ta wojna ideologiczna ma za zadanie wyeliminować fundamenty wiary związane przecież z miłością i prawdą. Kwestionuje się już nie grzechy poszczególnych kapłanów, które są wyolbrzymiane do astronomicznych rozmiarów i nagłaśniane w sposób totalny i dotyczy to prawie że wyłącznie kapłanów Kościoła katolickiego. Ale kwestionuje się podstawowe dogmaty. Prawo katolików do wyrażania swoich poglądów publicznie, do ich obrony, do obrony życia, do posiadania mediów, które mienią się katolickimi i tą koncepcję publiczności przedstawiają. Dwa i pół miliona głosów protestu pod odrzuceniem wniosku telewizji Trwam to jest mało? I jak zachowują się ci ludzie, którzy z politycznych nadań w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji, mieniąc się katolikami, mieniąc się przedstawicielami obozu katolickiego, odrzucają? Czy to jest niedyskryminacja, panie senatorze Owczarek? Nie, w żadnym wypadku, bo pan pójdzie do kościoła, żeby ludzie widzieli, że pan jest dobry katolik, a następnie zagłosuje pan za tym wszystkim, czego Kościół broni. Tak, tego się właśnie boicie.
Panie senatorze, panie senatorze, proszę, panie senatorze, proszę bez personalnych,
Panie marszałku, proszę reagować, bo
Nie, nie, nie zakrzyczycie mnie pan.
bez, bez personalnych wycieczek, bardzo proszę.
Tego się właśnie boicie, bo to jest wasza podwójna moralność. Bo to jest, nie mówię o wszystkich. Nie, nie. Mówię o tych, którzy tak czynią. Mówię o tych, którzy tak czynią, żeby was uspokoić. I to jest właśnie, właśnie ta podwójna moralność, która powoduje niebywałe zamieszanie, gdzie jak grupą większościową w Polsce to jest ten obszar, który kontroluje Palikot i jemu podobni. No przecież wystarczy, że ten człowiek powie jakieś jedno idiotyczne albo skandaliczne zdanie i toczy się to jak burza przez wszystkie media i, i wszyscy dyskutują, co też ten Palikot mądrego powiedział.
A Platforma Obywatelska, która jest rzeczywistym, kluczowym elementem obszaru władzy kontrolującej media, udaje albo, że nie ma tematu, albo zachowuje się dwuznacznie. Część jest za, część jest przeciw, a ogólnie rzecz biorąc na wszystkie uroczystości kościelne chadza, Kościół popiera, tylko broń Boże, żeby on się nie mieszał do polityki, rozumianej w ten sposób, że Kościół nie ma prawa bronić podstawowych zasad ewangelicznych. No tak, proszę Państwa, to to jest przecież ten problem. Tylko zwróćcie uwagę, na koniec chcę powiedzieć, że obalenie tych zasad ewangelicznych musi prowadzić do niebywałego chaos, chaosu cywilizacyjnego, bo w miejsce tego, co się nazywało bojaźnią Bożą, nie ma co powiedzieć ludziom, nie ma co powiedzieć milionom. Mówi się tylko, że macie przestrzegać prawa. No to jest właśnie ta cywilizacja, którą słynny Owsiak określił prostym słowem: rób ta, co chce ta. I robią, co chcą ci młodzi, bo nie mają żadnych wzorców, bo obala się prawdziwe autorytety, bo podstawia się autorytety fałszywe, bo debata publiczna toczy się w obszarze walki z cywilizacją prawdy. Tak, tak właśnie. I dlatego, dlatego wnosimy, wnosimy taki projekt, żeby Senat, który jest ważną instancją polskiej demokracji, dał pewien sygnał, który przecież nie ma żadnej mocy władczej, nakazowej, jedynie byłby sygnałem, że coś tutaj nie jest w porządku. A jeżeli uważacie, że jest w porządku, to głosujcie przeciw. Tylko potem nie grzejcie się w tym ogniu Kościoła chrześcijańskiego, udając jego członków uczciwych, bo to jest po prostu nieuczciwe.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.